Hej, wiecie, że wśród nas, obok ciebie, dookoła nas jest wielu zakłamanych ludzi. To wiadomo. I wielu mężczyzn również takich, którzy proponują randki paniom, żeby ładnie powiedzieć, lekkich obyczajów, paniom, które się gdzieś tam rozbierają i w striptisie, i gdzieś tam po prostu ich ciało jest od tak za dwieście, za sto, za trzysta do rozebrania od razu. Jak chcesz, to za trzysta też możesz zrobić z nią co chcesz, gdzie chcesz i jak chcesz. I oni bardzo często, bo są takimi, można powiedzieć, P I S, dalej sobie dokończcie, proponują spotkania, randki, kawki, ciasteczka, kwiaty. Próbują, próbują, próbują. No ale te panie, to wiadomo, <laughs> bo lubią ordynarnych chamów bezczelnych, takich i owakich. No to często ci panowie po prostu na starcie zostają podziękowani, mówią, no niestety, ale, ale nie możemy się spotkać, pomimo tego, że byli takimi dżentelmenami, takimi super, chcieli coś zmienić w ich życiu i w ogóle tacy dobrzy byli dla nich, ale te pani powiedziały, no sorry Wiktor, ale, ale nie. I później wiecie, że ci mężczyźni zaczynają w drugą stronę, no bo jak on dostał kosza od takiej pani lekkich obyczajów, która na lewo i prawo uwielbia różne rzeczy robić, to on później się mści. I on taki jest mściwy. I od razu zmienia na jej temat zdanie i potrafi w drugą stronę mówić, ale jaka ona jest, taka lekkich pani obyczajów i w, w ogóle ona jest taka niedobra i taka i owaka. Nagle z jednej perspektywy takiego dżentelmena z kwiatkami, z restauracjami, to pani, która na lewo, prawo uwielbia w lewą i prawą stronę, to on takim dżentelmenem na początku był, ale nagle jak mu poszło nie tak, ona mu dała kosza, bo widzi, że przyszedł Wiktor, plunął do kebaba, wypił jakiś coś tam, ją wziął tak od tak, no bo tam rzucił banknot jakiś i też ją wziął od tak. To w końcu on się zorientował, że on z tymi różami, z tymi restauracjami, z tymi wyjściami, z tym wszystkim dostał kosza, to poszedł w drugą stronę, poszedł w stronę agresywną, takiego, takiego, mm, takiego wyjątkowego macho, który się mści teraz na niej, bo inni zrobili to, co mogli, a on, pomimo tego, że chodził z nią do restauracji, wydawał na kwiaty, na prezenty, nic z nią nie zrobił. Więc ma teraz wielkie wyrzuty sumienia, wielkie pretensje do świata i bardzo mocno ją oczernia, bardzo mocno jest, yy, wypowiada się niemile o tej kobiecie.